W minioną niedzielę futsalowcy rozpoczęli nowy sezon rozgrywek Magic Sport Chrzanowskiej Ligi Futsalu.
W rozpoczynającym się sezonie do rozgrywek przystąpiło 10 drużyn z Chrzanowa, Chełmka, Libiąża, Trzebini, Pogorzyc i Wygiełzowa. Tym razem w rywalizacji zabraknie dwukrotnego mistrza, Megalo, który to zespół nie zgłosił się do rozgrywek. W meczu inaugurującym ten sezon doszło do spotkania Solidexu z MKS-em Trzebinia Siersza. Od początku spotkania to trzebinianie dyktowali warunki. Zespół, który w zeszłym sezonie występował w młodej lidze, w 14 minucie wyszedł na prowadzenie 1-0. Gracze Solidexu próbowali odpowiedzieć, ale ich strzały wędrowały daleko od światła bramki rywala. W 17 minucie dwa szybkie ciosy wyprowadził MKS i było już 3-0. Tuż przed przerwą kontaktową bramkę dla Solidexu strzelił Patryk Banaś. Po zmianie stron zawodnicy z Trzebini nadal grali swoje i kontrolowali grę. W 27 minucie prowadzili już 5-1, kiedy to Paweł Piskosz wykorzystał błąd w wyprowadzeniu piłki przez przeciwników. W końcówce meczu zespół z Trzebini kontynuował strzelanie i ostatecznie MKS pokonał Solidex 9-1. Wynik meczu pomiędzy Antalią i Protektorem już w pierwszej minucie otworzył Tomasz Bieda. Protektor szybko wyrównał, ale już w 11 minucie Antalia ponownie wyszła na prowadzenie. W końcówce pierwszej połowy gra się otworzyła i oba zespoły miały swoje szanse na zdobycie gola. Mimo wielu okazji bramkowych piłka w siatce znalazła się dopiero w 20 minucie, gdy na 3-1 podwyższyła Antalia. Po zmianie stron Protektor starał się nieco odrobić straty, ale to Antalia zdołała podwyższyć. W 30 minucie podopieczni Adama Banacha prowadzili już 5-1 i ich wygrana w tym spotkaniu była niezagrożona. W końcówce oba zespoły trafiły jeszcze po dwa razy i mecz zakończył się zwycięstwem Antalii nad Protektorem 7-3. W hicie pierwszej kolejki obrońca tytułu Północ zmierzyła się z Orłami. Już w trzeciej minucie Paweł Łukasik trafił do bramki z dystansu. Orły rzuciły się do ataku, starając się błyskawicznie wyrównać. Ta sztuka udała im się w 11 minucie, kiedy to Przemysław Nowicki dobrze wykończył stały fragment gry. Chwilę później Krystian Dulowski wyprowadził Orły na prowadzenie 2-1. W 17 minucie Jan Bogucki wyrównał. Mecz się otworzył i zespoły miały swoje okazje na wyjście na prowadzenie. Te szanse wykorzystali zawodnicy z Północy i na przerwę schodzili prowadząc 3-2. Po zmianie stron gra się wyrównała i mecz toczył się głównie w środku pola. Orły walczyły o remis, ale ich strzały szybowały ponad albo obok bramki Północy. Brak skuteczności Orłów zemścił się w końcówce, gdy w 36 minucie Klemens Drobniak podwyższył prowadzenie Północy na 4-2. Na 2 minuty przed końcem Bartosz Kaliński ustalił wynik spotkania na 5-2 dla Północy. W czwartym spotkaniu pierwszej kolejki KS Energetyk pokonał MKS Chrzanów 7-5. Ostatnie z zaplanowanych spotkań pomiędzy Luksem Pogorzyce a Wygiełzowem zostało przełożone na inny termin. Po pierwszej kolejce dzięki najlepszemu bilansowi bramek pierwsze miejsce w tabeli zajmuje debiutant dorosłej ligi MKS Trzebinia Siersza.